Z walizką, Arek.
Trójca. Najpierw trójca, my bierzemy z nich. Dobra, oni. Trójka biegnie.
Teraz jest.
Odkładacie. Naciskasz, czekaj, czekaj, daj to, żeby przeszło. Przechodzisz tyłem, cofasz się.
Aha, ale jeszcze robię te dwa ruchy do przodu i do tyłu, które nie zrobiłam jeszcze.
A, dobra, sorry. I bierzemy walizki. Prawa, lewa. Tylko dwa kroki, nie kręć. Klata, klata, tam, klata, prawa, lata, lewa. Teraz walizki odkładamy. Teraz walizki. Poszła do tyłu, uwaga na nią, spiesz się. Żeby patrzeć, co ona robi, żeby nie być tacy. Odwrócił się, to następny się odwraca.
Następny się odwraca, ale my nie wiemy, kto jest następny, wiesz.
No dalej, słuchajcie, nie zrobimy to, nie mamy czasu. Nie,
Nie
Piątka.
nie.
wiemy, ale no.
Odwracasz się.
Ale zrobimy to.
W drugą stronę.
To nie chodzi o to, czy tego nie zrobimy, tylko nie wiedzą, co mają robić.
Eee, Dobra, i mamy, i rusza.
To nic nie, tu jest Tomek, który to z nimi zrobi.
Ruszamy za nią. Gdzie jest trójca? Eee,
Źle walizka
dobra, dobra.
Trójką.
Trójca, zostańcie z boku już. Przydejdźcie do ściany. Trójca, zostańcie z Jakby gdzieś tam już się przyczajcie. Zatrzymujecie się, patrzycie, co robi matka. Matka przeżywa bóle, my czekamy. Patrzy się na was, wstaje, trochę wolniej, wszystko wystawia rękę, hop. Idziesz tu. Następny. Każdy jest Andrzej, musisz tutaj dotknąć, żeby ci klatę.
Andrzej, co ty robisz? Tędy masz iść. Andrzejku! Prosto.
Wcześniej zapamiętał, że
Idziesz w lewo, dobra? Potem grasz w lewo i kontrola.
Tak, my to zrobimy.
Dotknąłeś klatkę, to idziesz w prawo, bo Andrzej szedł w lewo, a ty gdzieś indziej.
prawo, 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 Radek, prawo.
Tamtędy idziesz, tam idziesz.
Tu Andrzej, tutaj, tutaj Andrzej.
Tak, idziesz tam.
Prawo. Ja mam prawo, to ja w lewo. I mamy pracę.
I one nie idą, bo ona pada i jest zmęczona.
Dobra, i my stoimy tutaj. Ciach, przed walizką. I mamy teraz tak, dwójkę już tu. Radek, pauzę.
I one się nie rodzą, bo mamy jeszcze jedną muzykę.
Przed walizką, tak jak Maciek.
Tu walizką Andrzej.
Dajmy pauzę, dajmy pauzę. Konkretnie poukładać co po czym. Nie? Jeszcze te kroki, to wszystko, walizki, nie walizki. Eee, trójca może się wymiksować wcześniej i zostać przy tamtej ścianie, tak, i obserwować, co się dzieje, a dopiero potem przejść, jak oni obserwujecie z tej strony, a tą linię, jak oni się urodzą, nie? Linia musi pójść sprawnie, że każdy chce od razu poczuć klatkę na klatce rękę, żeby to było. I najlepiej, żeby to było też yy, ten błysk, żeby coś się zadziało, w sensie my jesteśmy tacy, idziemy za nią, nie?
Tak, tak.
Tutaj muszę udostępnić jej moje serce, więc tak, teraz muszę udostępnić serce, bo ona mnie dotknie.
Serce, serce.
Skąd masz gwoździe w swetrze?
Cia. Włosy? Sorry, ręce. Hops. Chodzi o to, żeby się w sylwetce pojawiło, patrzę i idę do swojej walizki kolejno, kolejno. Dobra?
Ja bym wolała, żeby ta trójka stała nie tak blisko nich, tylko tak, tak żeby oni tak skosem stali. Może nie tak, żeby tak stali sko o, o tak, żeby oni, oni byli wyraźnie wydzieleni, nawet bardziej jeszcze w tamtą stronę.
Tu chodzi o to, że jeżeli się wcześniej wymiksujemy z tej linii, to jeszcze mamy moment mobilności, że możemy ustawić się śpiewając, czy gdzieś tam, żeby od razu nie iść na swoje miejsca, nie?
Mhm.
Chodzi o to, że... E, e, dobra, a możemy stanąć do trójkąta?
Do trójkąta Andrzej.
Tak, czyli mamy tak. Z podłogi, walizki zostawcie, czyli najpierw te osoby.
Andrzej, jesteś po tamtej stronie.
Andrzej tutaj.
Andrzej, jesteś tam, dobrze.
Musisz wtedy się...
Poćwiczmy sobie tylko tak. E, mamy walizki na brzuchu, walizki na brzuchu. E, I mamy tak prawą i lewą nogę do przodu.
Prawa, lewa, wracam, lewa, prawa. I prawa nisko, lewa, wracam, lewa, prawa. I jedziemy w kółko, dawaj, prawa, lewa, wracam, lewa, prawa. I teraz tak, jakbym chciał staranować jakąś ścianę głową, że się obniżam. Nisko, nisko, bo tam matkę boli brzuch. I ona się zwija w kurcz. Nisko, nisko, wracam, wracam. I teraz to, co się tutaj dzieje, kiedy macie walizki, żeby to poszło na zasadzie... Trochę my jesteśmy tacy, że nie jesteśmy często w tych rytuałach. Często jest trójca, więc my robimy to, co oni. Nie musi być wszystko na raz, nie? Że dobra, e, zostawiacie te walizki, jak wam daje znać matka. Walizki, walizki, teraz wszyscy kładą, zobaczył, że ktoś przed wami kładzie tak. E, to jest ten sygnał. E, będziemy się rodzić, że tak powiem.
Dobrze.
Powiedz reszcie, że będziemy się rodzić. Co to znaczy?
Będziemy się rodzić.
Tylko powiemy to ruchem. W sensie, ty mówisz, ja mówię. Tylko ruchem. Czyli każdy każdego ręką odwraca.
Dobrze, dobrze.
Bliższą ręką prawą jak można. Ciach, ciach, ruchem.
Dobrze, dobrze.
Ale nie trzymamy się, nie robimy jakby tutaj makareny, tylko e, ja odwracam impuls. Dotknij go i już.
I o,
I do mnie. I odwracasz się. Dotknij go i do mnie.
Odwróć się, Radek.
Radek.
Super.
Ale najpierw Ania.
Dotykasz Anię.
dotknij Anię.
Radek najpierw dotknij Anię.
Ciach.
Ania najpierw.
No wiecie, co macie wyćwiczyć tu.
No tak.
Ciach, ciach.
Ania, trójca, Ania, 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 Ania.
Ty mi widziałaś.
A nie, trójca inaczej, przepraszam. Trójca sama się jest.
Sama. Nie sama. Nie będę wiedzieć kiedy.
Nie?
To musi pójść stąd, a potem może zniknąć i się odwracacie sami, dobra? Tylko żeby tak, ja ci dam znać i potem już idziemy, ruszamy, szeroko.
Dobrze.
Szeroko. Gdzie są ręce? Pamiętajcie, są tutaj.
Tu, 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 tu.
Tak jest. I idziemy tu.
Ej, ale idziemy środkiem.
Środkiem. Trójca tam już się szykuje.
Bo później będą śpiewać, no nie?
I trzeba uważać, żeby nie zdeptać matki, bo ja jestem teraz matką, mogę się zatrzymać. Mogę odpocząć. Może mnie zaboleć. I sygnałem dla was, jak ja się odwracam, opuszczacie ręce z brzucha. Musicie udostępnić mi serce. Jeszcze nigdzie nie idziesz, bo nie masz po co. Idziesz po to, żebym ja ci dotknął w klatę, więc czekasz, aż ja wystawię rękę. I idziemy. Jakbyś przechodził przez szlaban. Ciach. I idziesz w swoją stronę, tak? Prawo. Następny już i wszyscy ruszyli, wszyscy ruszyli. Nie, nie, nie.
Andrzej!
Pamiętaj, tu mamy najszerzej, tylko musisz mi dać brzucho. Opuszczasz ręce. Ciach. Przechodzisz w lewo, tak jest, brzucho. Tak jest.
Andrzej, tutaj.
Ciach.
Nie może iść w lewo, bo on ma walizki po prawej stronie, czyli musi iść w prawo.
Ciach, ciach, ciach. Wszyscy przeszli, wszyscy przeszli. Eee, tylko poczekajcie, bo to poćwiczyć. Tu mamy do ustawienie do pieśni.
Jeszcze jedna osoba tam musi. Czyli prawo i lewo, prawo i lewo.
To było ważne chyba
Prawo, lewo, prawo.
Czyli nie pilnujemy walizek.
wyprostowanie, nie? Że tutaj jest zmiana, żeby to było też.
Tak, tak.
Poszedł.
Ty musisz, nie wiem, fizycznie najwyżej,
Ale spokojnie, my to zrobimy.
Andrzej tam idzie.
Tylko mówię, że to jest chyba ważne.
fizycznie możesz, fizycznie możesz Yy, nie zatrzymać lewą ręką, lewą ręką, prawa jakby nadaje ci impuls lewą, opuścić mi ręce lewą ręką wciąż.
Wyprzedzaj
Bo ja mogę nie wiedzieć, mogę, że to był mój pierwszy rytuał, nie?
Nie, Mhm.
Chociażby. Eee, no i to, to trzeba sprawdzić często.
Da.
Gdzieś tam już z ostatnim po prostu, z ostatnim możesz jeszcze, wiesz, jak dajesz tchnienie, schodzisz,
Powinnaś w ogóle upaść, no nie?
No to...
upadasz.
Leżeć powinnaś.
I teraz tak.
Powinnaś leżeć tak, jak leżałaś poprzednio.
Ale dobrze, ja wiem, tylko ja...
Spróbujmy, spróbujmy obrazkiem, znów nasza pramatka upadła, zejdziemy do niej.
Y...
W sensie, czyli jeżeli stoję przed tą walizką, no to schodzę, schodzę na kolana i sobie siądę. I zostawimy...
Ale nie tak jak w kościele, no nie? Słuchajcie, wiecie.
Znaczy na kolanach, tak. No, tak, na kolana. Tak, i teraz pupa na pięty, tak jest, wygodnie. Bez tam modlitewnika czy coś. To musi dać trójnie.
Radek.
E, pod, mamy tą trójkę, która idzie ją podnieść, tak?
Tak, ale mamy całą długą pieśń tango. Więc myśmy tak naprawdę podnosili ją do, dopiero na ostatnie słowo.
Tak.
Aha, no to więcej dni tylko.
Ale to możecie wtedy do niej wolno podchodzić.
Później, dużo później.
Później, no to
Całkiem później.
No właśnie,
pytam, no to...
Bo to było tak, że myśmy się rodzili i myśmy leżeli.
wolno podchodzicie.
Czyli po prostu...
Tak bardziej to oni mnie przygotowują na to, żeby urodzić. Yy...
No i pamiętacie, ja wam to mówiłam, wyście to nie, nie, nie wykonywaliście jeszcze to, co ja, o co mi chodziło.
I grzechy to.
Nie chodzi o to, że wy się zatrzymaj, no nie? Zatrzymać i...
Mogę? Mogę iść?
Nie.
Nie, nie, za dużo.
Nie, żartuję sobie.
Znaczy tu możemy ci pomóc, tylko teraz tak, bo po, poza tym światem ona już nie jest w ciąży, tak?
Jest w ciąży.
Jednorodny, zbudowany z pramaterii. Z pramaterii różne formy, formy bytu. Ona, kosmiczne morze, bezmiar wód, wody przez morze. Podstawą wszechświata siedem praw, im podlegają bogowie zrodzeni w kosmosie.
Marek, Marek, Marek! Radek, nie tak!
Niebo i ziemia rozdzielone.
Zobacz na Janka. Radek, zobacz na Janka!
Nie było owcy, nie rodziły się jagnięta. Nie było kozy, nie rodziły się koźlęta. Owca nie rodziła pary jagniąt.
Koza nie rodziła trójki koźląt.
Dniostodniowe nie istniało.
Dziesięciodniowe nie istniało.
Nie istniało.
Małe zboże, zboża gór nie istniały.
Asia, graj im!
Nie było, nie było życia, nie było.
Graj!
Z krwi człowieka stworzyli, z krwi lamba świat stworzyli, dali wszystkim tchnienie życia.
Już nie przesuwaliśmy te walizki, nie?
Czasami słucha, a czasami nie słucha.
Powiedziałem.
Wiesz, Radek.
Nie ściąga, i słuchajcie, nie ściągamy z nich rąk, z rąk, bo my jesteśmy w rytuale walizkowym, tak to sobie nazwiemy, i jesteśmy w gotowości tutaj. Więc jesteśmy, uwaga na to, żeby się nie kojarzyło za bardzo z kościołem, siadamy, pupa napięty, tak jest, i trzymamy, bo za chwilę może wystarczyć. Jeszcze będzie po jednej chyba walizce, nie?
No teraz jest fajnie.
Mm. Ale teraz nie robimy ostro.
Czekajcie, żeby...
Tylko ile to jest?
Co tam?
Co z nami? My pewnie się jakoś...
Dopiero
Oni muszą...
Znaczy, no, w tym momencie walizek muszą się jeszcze dwie śmierć, życie znaleźć za wami. To w momencie, kiedy wy się wycofujecie, wy musicie nam ukazać yy, te dwie osoby, które są w tych ruchach, nie?
Dwie.
Czyli tak, wy się cofacie tyłem, tak jakby ja ukazuję was teraz, nie? Że ja się cofam. Tak jest. I te osoby tutaj zostają. Ciach. Wychodzą dwie. A Agata i Beata. Tylko to musi zajść trochę bliżej, nie? Żeby one się ukazały tutaj. I dobra, już tam nie idźcie do tyłu.
Trzeba to tam trochę dalej, bo oni będą tu ludzie widzieć, nie? Żebyśmy na nosie ich widzieli.
Mhm, czyli po prostu postawienie twoje musi być, bo teraz y, ten korytarz służy ku czemu? Czy przez ten korytarz przechodzę ja do urodzenia, czy ten korytarz jest po to, bo ja się, przepraszam, że tak ciągnę, że ja się urodziłem i tu one śmierć i coś będą robić.
Bo zapomnieliśmy o tym, że ona cały czas sama pramatka kołuje. Te dwie też kołują. Tutaj zrobiliśmy tak, że te dwie walizki, te wszystkie walizki szły tam, żeby zrobić taką drogę dla y, życia i śmierci. I po tym one się zaczynają rodzić.
Czyli to kołowanie jeszcze przed porodem.
Kołowanie jest fajne, dlatego że to jest takie, taki taniec derwiszów, no nie? Taki mistyczny
Czyli kto kołuje?
Y,
taniec.
I trójca, czy...
Asia i, i, i ja z Agatą.
I one dwie. Ja, ja, dla mnie byłoby fajne, gdzie, żeby oni na przykład jedna osoba tu stała, albo jedna tu, a dwie tu.
Aha, i, i te, które się rodzą. W lewo?
No nie wiem.
Derwisze się prawo cały czas?
Prawo. Prawo.
Prawo, no, też
Chyba prawo.
Tak, prawo się kręcę.
mieliśmy się poradzić.
Oni też trzymają punkt jeden, czyli po prostu opierają sobie punkt na widowni i oni zostawiają głowę, żeby błędnik nie oszalał w tańcu, no to jak tam się kręcisz, to za chwilę masz pawiana, no.
No no, no. Tak.
E...
No tak, wiem, dlatego nie wiem, jak to do końca zrobić teraz.
Okej, zostaw sobie głowę do jakiegoś światła, które masz.
Aha.
Koszulkę czy coś i po prostu wracaj do mikrofonu. Lecisz, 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 lecisz. Ale no. Opcja A, opcja B to możesz sobie cały czas patrzeć w podłogę. To nie jest za bardzo derwiszowe, ale też tak robią, że patrzą w podłogę.
Nie, wolę, wolę.
A nogi komfortowo, jak tam wam wygodnie. No to właśnie z muzyką.
I pamiętacie, że ręka jedna do nieba, druga do ziemi.
No nie wiem, która, ale tak, no. I teraz tak, gdyby nam się zaczęła kręcić pramatka, na razie powoli po prostu hops.
Tak jest, dobra, nie.
I zaczną nam się kręcić dwie osoby tutaj, to już mamy połączenie.
Mhm.
Tak, tych osób. I gdyby teraz tak, wycofałabyś się w tył do ściany, a my byśmy otworzyli tu na boki, ty tam, my tu, tak?
Zakłada się światło. Druga i Patrzysz w światło.
No to ukazujemy i nadzorujemy te osoby.
Mhm.
I wtedy nie niszczymy korytarza i nie musimy się kręcić gdzieś tam.
Tak. Tak. Fajnie.
Tak, i teraz mamy te kręcące się osoby. I co u was dalej tam było po tym kręceniu, jak to dochodziło?
Te walizki tu były.
Ja wstaję.
Po kręceniu y, to się łączyły.
No. Układaliśmy.
Trzy kolumny.
Znaczy chodzi mi o to, jak przeszliście, jak przechodziliśmy z kręcenia do porodu, czyli co, matka się
Trzy kolumny, trzy kolumny.
Znaczy,
wycofywała?
Razem za mną.
ale nie, bo my jesteśmy teraz tyłem, nie
Tu za mną.
Ja widzę, że wasza trójka jest teraz Chodź, spytaj się.
Tu.
I dajmy na to ta, któraś, nie wiem, czy one muszą być wszystkie pionowe, czy jakaś tam, może
No, tak, żeby było, że to jest o, tak. Żeby nie, nie, nie musi to być bardzo dosłownie, no nie?
coś tworzyć. Mm.
To było tak właściwie szybko, nie? Że w momencie, kiedy ona przechodziła, to już tu, gdzie przeszła, już się budowała wieża za nią, tej drogi.
I tam jest, to nie, to nie powinno tutaj stać.
Tam oni.
No i to musi dojść, to.
Te dwie.
Znaczy, bo wiecie, fajne by było to na takiej zasadzie, że
Bo tych walizek nie ma, słuchajcie, bo dlatego były wieże, bo moja...
e, ten szpaler jeszcze wciąż jest ten korytarz, a dziewczyny trzy się kręcą. I dla mnie to jest taki sens, że matka po prostu wyciąga ręce i chce się o coś oprzeć, więc lud już tu służy po prostu i buduje jej, buduje jej wieżę. Mamy wieżę. Tu już powstaje druga. Tak, żeby to było na zasadzie takiego zawołania. Potrzebuję, potrzebuję podeprzeć się, więc budujemy wieżę, nie? Mamy, mamy. I tak to powstało, dobra? Czyli wycofała się.
Mhm.
Ja doszłam do tej pozycji, czyli ty, sorry, właśnie przede mnie. Przestajemy się kręcić.
Mhm.
I to już to nie wiem, reżysersko, aktorsko jakoś sobie to załatwiacie.
Myśmy, no tak. Mhm. Mhm.
Twarzowo, nie twarzowo i po prostu teraz musicie się pojawić.
Nie, nie, tego nie robimy, Andrzejku, tego nie.
E, musimy się pojawić.
Tego już nie ma, Andrzej. Jesteś tutaj, zostajesz.
Tego już nie.
Mamy tą wieżę. Możemy po prostu fizycznie trzymać.
To się nie, ja mówiłam, że się nie przyzwyczajamy.
To jest fajny obrazek, trzymasz. I jeszcze mamy ciebie. Dwie osoby, dwie osoby.
I no to po dwie osoby do wieży, nie?
W ogóle ty musisz się teraz przez to ustawienie musisz inaczej grać.
Czyli po prostu klękniesz bardziej tam, wieża jest tu, a ty sobie klęknij koło niej.
Nie możesz grać bólu.
Wiem.
Czyli tak naprawdę wy tu siedzicie, jak te walizki jeszcze są ustawione tak, nie?
A co?
Jedna, druga, trzecia.
Co oni ze mną zrobią? Co oni mi każą?
Czyli z tych walizek budujecie to, to i nigdzie nie wstajecie.
Położą.
Robicie to na klęczkach i zostajecie. I albo będzie ten obrazek, który jest fajny, że po prostu
Ale brudno też.
Nie, nie jestem do końca pewna.
przytrzymujecie te walizki, albo ręce będą na nogach. Dobra, i to powstało. I teraz eee, musimy sobie zrobić jakoś to wasze wyjście.
Że czemu ty tak siedzisz?
Ja bym to zrobił trochę na...
Andrzej!
Andrzej. Nie, że to zrobię analiza, żebyście...
Chyba że nie możesz zobaczyć, jak one tego robiły, jak one to robiły.
Czy macie jakąś opcję?